Łódzkie na plus. Podsumowanie tygodnia w skrócie.
Pierwszy z trzech nowo powołanych M O F-ów w ramach strategii województwa łódzkiego podpisał międzygminne porozumienie między Sieradzem, Zduńską Wolą i Łaskiem, tworząc Związek Zintegrowanych Inwestycji Terytorialnych.
Około pięćdziesięciu dwóch milionów euro to jest ta kwota, którą Państwo będziecie mogli wspólnie na to wymyślić programowanie i na to przeznaczyć swoje plany, zamiary, które chcecie wspólnie robić. I mi bardzo na tym zależy. Ja gorąco wierzę w to, że Państwu się ta sztuka uda, że Państwo w tej strategii, którą przyjmiecie, pokażecie nam właśnie takie zintegrowane projekty, które będziecie chcieli wspólnie zrobić.
Szkoła podstawowa w Chlewie w gminie Goszczanów w powiecie sieradzkim otrzymała imię błogosławionego kardynała Stefana Wyszyńskiego. W uroczystości wzięła udział między innymi przewodnicząca Sejmiku Województwa Łódzkiego Iwona Koperska oraz radna Dorota Więckowska. Blisko trzydzieści dwa miliony złotych dotacji z Europejskiego Funduszu Rozwoju Regionalnego przekaże województwo łódzkie na remont linii tramwajowej z Łodzi do Konstantynowa Łódzkiego. Marszałek Grzegorz Schreiber podpisał już umowę na dofinansowanie modernizacji tej trasy. Wojewódzkie obchody Dnia Seniora dwa tysiące dwudziestego pierwszego, czyli spotkanie seniorów w Teatrze Wielkim w Łodzi, było okazją do dobrej zabawy, spotkań i rozmów. Jedną z najważniejszych imprez dla starszych mieszkańców Łódzkiego otworzył marszałek Grzegorz Schreiber.
Przeczytałem kiedyś, że wiek złoty bywa nieporadny, bo każdy z nas przeżywa go po raz pierwszy i dopiero uczymy się, jak być seniorem. I jest w tym, przyznam, sporo prawdy, a bo jako seniorzy musimy zmierzyć się z ograniczeniami, niedogodnościami, które niesie nam życie, ale wiek złoty to też nowe możliwości.
W rocznicę śmierci świętej Faustyny, patronki Łodzi, w łódzkiej katedrze uroczystą mszę świętą, na której byli mieszkańcy i zaproszeni goście, prowadził arcybiskup Grzegorz Ryś. Po jej zakończeniu ulicą Piotrkowską ruszyła uroczysta procesja, a na Placu Niepodległości przy pomniku patronki Łodzi wierni zostali uroczyście pobłogosławieni relikwiami świętej Faustyny. We mszy świętej uczestniczył wicemarszałek Piotr Adamczyk. Anna Kluns, ambasador Zjednoczonego Królestwa Wielkiej Brytanii i Irlandii Północnej oraz Nargis Gurbanowa, ambasador Azerbejdżanu, odwiedziły województwo łódzkie, goszcząc u wicemarszałka Zbigniewa Zięby. Wicemarszałek oraz pani ambasador rozmawiały o możliwościach współpracy tak gospodarczej, jak i kulturalnej. Nargis Gurbanowa w styczniu tego roku została ambasadorem Azerbejdżanu w Polsce, natomiast Anna Kluns w ubiegłym roku została mianowana ambasadorem Wielkiej Brytanii.
Zatrudnimy natychmiast pracownika ze znajomością prawa i zagadnień w sieciach telekomunikacyjnych. Osoby zainteresowane zachęcamy do przesyłania C V na adres zarzad małpa centrum kropka zgierz kropka p l lub składania osobiście w zaklejonej kopercie z dopiskiem telekomunikacja do Biura Obsługi Klienta w Zgierzu, ulica Lechonia dwa. Kontakt telefoniczny to pięćset jeden zero osiemdziesiąt trzy dwieście siedemdziesiąt trzy od poniedziałku do piątku w godzinach dziewiąta piętnasta. A także zatrudnimy natychmiast operatora filmowego wraz z kamerą i samochodem. Osoby zainteresowane zachęcamy do przesyłania C V na adres zarzad małpa centrum kropka zgierz kropka p l lub składania osobiście w zaklejonej kopercie z dopiskiem operator kamery do Biura Obsługi Klienta w Zgierzu, ulica Lechonia dwa, kontakt telefoniczny pięćset dwanaście sto pięćset dwadzieścia od poniedziałku do piątku w godzinach dziewiąta piętnasta.
Jak rozwinąć swój biznes za granicą? Jak znaleźć, a następnie pogłębiać kontakty międzynarodowe, by realizować wspólne projekty? Na te i podobne pytania odpowiadać będą uczestnicy Zgierskiego Forum Gospodarczego, czyli dwudniowego spotkania przedsiębiorców. Organizowane przez Urząd Miasta Zgierza wydarzenie ma skupiać przedsiębiorców różnych branż, ludzi nauki, instytucji rządowych i samorządowych oraz otoczenia biznesu. Święto Przedsiębiorców. Zgierskie Forum Gospodarcze. dziewiętnastego i dwudziestego października dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. forum kropka zgierz kropka p l.
Dzień dobry, Rafał Woźniak. Mamy dziś poniedziałek, osiemnastego października. Z przyjemnością Państwa zaproszę na kolejne wydanie programu lokalnego. Zaczynamy serwisem informacyjnym. Powiemy dziś między innymi o co z realizacją projektów z budżetu obywatelskiego
Na ostatnim w naszym wspólnym spotkaniu padła moja deklaracja, że w żadnym wypadku nie odchodzę od realizacji tych zadań.
oraz kierowco, pamiętaj o bilecie.
No dlatego, że nie, no bo ci ludzie z zakupami przychodzą też, tak? I mówię, po kilku sklepach biegają, to gdzie samochód postawią?
Jak sprawić, aby nasze pomysły na miejskie inwestycje mogły zostać zrealizowane? Budżet obywatelski to idealne narzędzie na wskazanie potrzeb mieszkańców i wspólne budowanie miasta.
Przez pandemię koronawirusa wiele rzeczy musiało zostać odłożonych w czasie. Warunki pandemiczne uniemożliwiły również realizację zwycięskich projektów budżetu obywatelskiego z dwa tysiące dwudziestego roku. Budżet obywatelski, inaczej partycypacyjny, to część budżetu publicznego przeznaczona na realizację zadań inwestycyjnych lub inicjatyw obywatelskich zgłoszonych i wybranych bezpośrednio przez mieszkańców. Zwycięskich projektów było pięć. Budowa pump tracka, toru dla rowerów, zielony przystanek Proboszczewice, akcja integracyjna, tężnia solankowa w parku miejskim, miejsce wspomagania zdrowia i specjalistyczne wyposażenie dla działań ratowniczo-gaśniczych dla strażaków O S P w Zgierzu. Prezydent miasta Przemysław Staniszewski zapewnia, że projekty nie przepadły, a ich realizacja musiała zostać odłożona w czasie.
Po ostatnim spotkaniu z zespołem budżetu obywatelskiego jasno zadeklarowałem, że to, co w pewnym stopniu stało się niemożliwe z przyczyn faktycznych, finansowych miasta w momencie wprowadzenia sytuacji związanej z pandemią i koniecznością podjęcia, no jakby nie patrząc, drastycznych decyzji wobec zwłaszcza głosu mieszkańców, którzy za takimi projektami się opowiadali, głosowali, wskazywali, że warto było takie przedsięwzięcia zrealizować. Na ostatnim w naszym wspólnym spotkaniu padła moja deklaracja, że w żadnym wypadku nie odchodzę od realizacji tych zadań. Będą one stopniowo wprowadzane do budżetu, myślę, roku dwa tysiące dwudziestego drugiego po to, aby wywiązywać się z tych zobowiązań, po to, aby te wszystkie zadania inwestycyjne, a również te, które miały być elementem spotkań z mieszkańcami, mogły zostać zrealizowane w pełni, zgodnie z pierwotnymi założeniami. Natomiast również przedstawiona została przeze mnie nowa formuła swego rodzaju trochę zmiany podejścia w stosunku do realizacji zadań w budżecie obywatelskim, bo zmienia się trochę nastawienie mieszkańców do budżetu obywatelskiego, nie tylko w naszym mieście, ale do samej idei budżetu obywatelskiego, można powiedzieć, w całym kraju. Dzisiaj bardziej doceniane są zadania, które mogą być powtarzalne, inicjatywy lokalne, często mniejszych grup, stąd też tak zwane małe granty mają być formułą alternatywną, którą chciałbym, abyśmy mogli wprowadzać od przyszłego roku do realizacji, tak jak to ma miejsce w przypadku tych grantowych przedsięwzięć realizowanych w Centrum Kultury Dziecka jako filii Miejskiego Ośrodka Kultury.
Inicjatywa budżetu obywatelskiego daje nam możliwość wskazania problemów i potrzeb miasta. Może być ważnym narzędziem w budowaniu wizerunku miasta.
Parkomat przy ulicy Gałczyńskiego wprawia mieszkańców w zakłopotanie. Raz działa, raz ma awarię. Czy mieszkańcy pamiętają o istnieniu parkomatu w tym miejscu?
Temat parkomatu przy ulicy Gałczyńskiego poruszaliśmy już w sierpniu. Początkowo parkomat pojawił się, ale nie działał. Dochodzą nas informacje, że ostatnio znowu działa, w związku z czym wielu kierowców dostało mandaty za parkowanie w tym miejscu, nie pamiętając o konieczności podjęcia biletu z parkomatu. Odwiedziliśmy ten parking w minionym tygodniu, gdzie wspomniany parkomat po raz kolejny miał awarię. Awaria parkomatu skutkuje brakiem możliwości uzyskania biletu. Co prawda na tabliczce jest informacja, że pierwsza godzina parkowania jest darmowa, jednak dopiero po pobraniu biletu. Nie udało nam się skontaktować z firmą odpowiedzialną za serwis urządzenia.
Ja to tylko słyszałem od wnuczki, że jest taki parkomat tu postawiony i też właśnie idę, tylko patrzyłem się, jak go obsłużyć, nie? Ale jeżeli tak jest, że popsute mandaty, no to po prostu to jest akurat nie fair, nie? A nie, nie powinno tak być.
On raz, raz działa, raz nie działa.
Powinien, no i właśnie na tym rzecz polega, żeby to jest chyba po to, żeby ściągać pieniądze.
Pierwszy raz go widzę.
A, za...
Nawet nie zdawałem sobie sprawy, że coś takiego jest.
Nie wiem.
A myśli pan, że to jest dobry pomysł?
Uważam, że tak.
Nie, nie, nie.
Parkomatu w tym miejscu, a dlaczego?
No dlatego, że nie, no bo ludzie z zakupami przychodzą też, tak? I mówię, po kilku sklepach biegają, to gdzie samochód postawią? W trakcie kupna po jednym sklepie, po drugim, no Biedronka ma, tak? Ale te, te sklepiki wszystkie oblecieć, to z godzina to jest za mało, nie? Jeżeli jest darmowy.
Pierwszy raz go widzę, ale nie.
A pobrał, pobrał pan bilet z parkomatu?
Pierwszy raz go widzę. Ja tu przyjeżdżam co dzień, to nie wiem, musieli go wczoraj postawić.
Bo wie, wie pani, on go posta- oni go postawili w sierpniu. I on, i on tak raz działa, raz nie działa i teraz działa.
Mowy nie ma.
I pierwsza godzina jest darmowa dopiero jak się bilet pobierze.
To, to ja... Znaczy jak darmowa, jak się bilet pobierze? Bez, bez, bez płacenia?
Pierwsza, pierwsza, pierwsza godzina jest darmowa, wystarczy podejść, wcisnąć guzik i wyskoczy bilet.
No. No rozumiem. No to ja tak zrobię, ale ja powiem panu, że ja pierwszy raz to widzę od, od roku, jak pan to mówi, bo ja tu co dzień prawie jestem.
Niezależnie od tego, czy parkomat działa, czy nie, zawsze trzeba zobaczyć, czy istnieje możliwość pobrania biletu.
Młodzi zgierzanie od lat zajmują się tańcem, muzyką czy malarstwem. Ostatnio dobiegł końca projekt Kulinarne Zgierzan Blogowanie. Efektem realizacji projektu jest blog kulinarny pod tytułem Smaki Zgierza.
Projekt realizowany był przez Miejski Ośrodek Kultury przy współpracy ze zgierskimi szkołami podstawowymi numer cztery i jedenaście, Muzeum Miasta Zgierza i Stowarzyszeniem E Z G. Koordynatorem programu Bardzo Młoda Kultura dwa tysiące dziewiętnaście dwa tysiące dwadzieścia jeden był Łódzki Dom Kultury, dzięki to któremu programowi projekt mógł się odbyć. Uczestnicy wzięli udział w warsztatach z czterech kategorii: historycznych, fotograficznych, żywieniowych i dziennikarsko-literackich.
Bardzo ważne tu było połączenie naszej działalności ze szkołami i z N G O-sami, czyli z, ze Stowarzyszeniem E Z G w tym przypadku, do, do udziału właśnie w takim projekcie, gdzie po wcześniejszym zapoznaniu się z historią kulinarnego Zgierza, ze sposobami fotografowania takiego blogowego, pisania treści blogowych, mogłaby ta młodzież stworzyć właśnie swój taki wspólny, wspólna, za pomocą wspólnej pracy blog kulinarny. Głównie naszą taką podstawą do tworzenia tego bloga była książka, taka uniwersalna książka kucharska, z której sto lat temu korzystano tutaj w Zgierzu, szczególnie mówimy tutaj o państwa Krusze.
W trakcie przygotowań bloga najmłodsi mogli spróbować swoich sił w kuchni i sami nauczyć się przyrządzać dań tych tradycyjnych i tych współczesnych.
Musieliśmy zrobić daną potrawę, sfotografować ją, napisać przepis i to wszystko tak ładnie połączyć, żeby to ładnie wyglądało w, w stylu bloga, bloga kulinarnego.
Ja przygotowałam trzy potrawy. Leguminę, kotlety schabowe i zupę neapolitańską.
Nawiązując do tematu, miały być stare potrawy. To starałam się wybrać coś takiego, co wiele już może pokoleń jadło.
Finalnym efektem projektu jest blog Smaki Zgierza, dostępny pod adresem smaki zgierza kropka blogspot kropka com. Aby mógł się rozwijać, wszyscy zgierzanie zapraszani są do współtworzenia go. Wystarczy wysłać swoją propozycję wpisu.
Oj, był to zacięty mecz przy ulicy Wschodniej, jednak to goście zgarnęli punkty. W sobotę Boruta Zgierz podejmował u siebie R K S Radomsko.
zero jeden. Takim wynikiem zakończył się sobotni mecz dla drużyny ze Zgierza. W pierwszej połowie nie oglądaliśmy bramek, gra była wyrównana. Zgierzanie na murawę wyszli w osłabionym składzie. W pierwszej jedenastce gospodarzy zabrakło kontuzjowanych Kamila Andrysiaka, Karola Pawlikowskiego oraz pauzującego za kartki Oleksija. W drugiej połowie inicjatywę zaczęli przejmować goście. Dzięki dobrej dyspozycji Patryka Redkowskiego oraz Damiana Bierżyńskiego futbolówka nie przekraczała linii naszej bramki. Dopiero w osiemdziesiątej szóstej minucie kapitan gości Łukasz Bocian pokonał bramkarza Boruty. Indywidualna akcja Michała Madejskiego oraz strzał w doliczonym czasie gry Jakuba Fudały nie rozbiły obrony R K S Radomsko, grającego w poprzednim sezonie w trzeciej lidze. Ta porażka sprawiła, że aktualnie M K P Boruta Zgierz zajmuje siódme miejsce w tabeli.
Poniedziałkowy poranek nie napawał optymizmem, jednak pogoda nie powiedziała jeszcze ostatniego słowa w kwestii złotej polskiej jesieni. Już od środy możliwy jest znaczny skok temperatury. No to sprawdźmy.
Początek nowego tygodnia przywita nas częściowym lub całkowitym zachmurzeniem. Co więcej, poza częścią południowo-zachodnią i południowo-wschodnią Polski spodziewane są niewielkie opady deszczu. Jutro spodziewane jest spore zachmurzenie, a co za tym idzie, będzie też padać. Słupki rtęci pokażą piętnaście stopni powyżej zera. Patrząc na to, co przyniesie nam środa, możemy odczuwać pewien optymizm. Będzie stosunkowo ciepło, bo temperatura oscylować będzie wokół osiemnastu stopni, a przecież mamy już drugą połowę października. W czwartek dziewiętnaście stopni i wtedy już nie powinno padać. Synoptycy są zgodni. Dobra pogoda utrzyma się przez kilka najbliższych dni. Kolejne ochłodzenie ma czekać nas dopiero w weekend. Na koniec jeszcze krótki komunikat, bowiem nasza telewizja organizuje konkurs pod tytułem Oglądaj Tele pięć i wygrywaj nagrody. Konkurs jest skierowany do naszych abonentów. Wystarczy wejść na stronę centrum zgierz kropka p l, kliknąć w zakładkę komunikaty, wypełnić formularz zgłoszeniowy i odpowiedzieć na dwa pytania, a następnie odesłać formularz zgłoszeniowy na adres biuro małpa centrum kropka zgierz kropka p l. Czekają na Państwa atrakcyjne nagrody. Proszę się śpieszyć, bo konkurs trwa tylko do piątku. I to wszystko, co przygotował dla Państwa nasz zespół redakcyjny. Ja się z Państwem żegnam i zapraszam na kolejne wydanie programu lokalnego już w środę o szesnastej trzydzieści. Miłego popołudnia życzę i do zobaczenia. Zatrudnimy natychmiast pracownika ze znajomością prawa i zagadnień w sieciach telekomunikacyjnych. Osoby zainteresowane zachęcamy do przesyłania C V na adres zarzad małpa centrum kropka zgierz kropka p l lub składania osobiście w zaklejonej kopercie z dopiskiem telekomunikacja do Biura Obsługi Klienta w Zgierzu, ulica Lechonia dwa. Kontakt telefoniczny to pięćset jeden zero osiemdziesiąt trzy dwieście siedemdziesiąt trzy. Od poniedziałku do piątku w godzinach dziewiąta piętnasta. A także zatrudnimy natychmiast operatora filmowego wraz z kamerą i samochodem. Osoby zainteresowane zachęcamy do przesyłania C V na adres zarzad małpa centrum kropka zgierz kropka p l lub składania osobiście w zaklejonej kopercie z dopiskiem operator kamery. Do Biura Obsługi Klienta w Zgierzu, ulica Lechonia dwa, kontakt telefoniczny pięćset dwanaście sto pięćset dwadzieścia od poniedziałku do piątku w godzinach dziewiąta piętnasta.